Chodź, Joel. Idziemy. Chodź. Dawaj. Dawaj, Joel. No bierz. No bierz patyk. Bierz. Hejo, Ewcia, hejo. Bierz. Ła! <laughs> Jezus. Poczekaj. Stój. Jesteśmy. Oczywiście patyk go zaciekawił. <laughs> I się poplątał na smyczy. Czekaj, sprawdzę, czy mam klucze od domu. Mam. Wywaliło cię? A czemu? No chodź, poczekaj. No poczekaj. Ludzie idą i on się już cieszy. On na wszystkich tak reaguje. Masakra. <laughs> Chodź, pójdziemy zobaczyć koniki. Chodź. No ale to YouTube już dawno szwankuje. Po prostu to, co się odwala na tym YouTubie czasem, to jest szok. Kiedyś tego nie zauważałam, albo tego nie było, a teraz po prostu hej, hej, witam, witam. Zostaw łapkę w górę. No, fajne, a jak słucha. No, <laughs> powiedzmy, dopóki ludzi nie ma i innych zwierzaków. Ja wam pokażę. Tutaj mamy mm, domki dla jeży. O, pójdziemy. No. Uwielbiam ten park. On jest taki, no, w miarę spokojny. Ale tutaj tak z rana całe szczęście ludzi tyle nie ma, bo on jeszcze do wszystkich ciągnie. A jak ma patyk, to można iść zobaczyć. O.
Tutaj mamy takie domki dla jeży zrobione. I jest ich dużo w parku ogólnie. Ja dziś wcześniej ze szkoły. O, a co, źle się czujesz? Czy po prostu wam odwołali lekcję? No chodź, Joel. Chciałam powiedzieć Jeżu. <laughs> Hej Aniu. Dzień dobry. My latamy po dworzu. Do nas kotek przychodzi czyjś i cały czas siedzi. Liko się jego boi, a on <laughs> jego. No, to się zdarza, a wy macie podwórko, tak? Jakieś, czy... No na to wychodzi, że podwórko, no raczej do domu by wam nie wszedł. <laughs> Ale się dopytam. No dawaj, Joel, patyk masz. Masz tutaj patyk, tu. Zobacz, bierz patyk. Bo ty jak masz patyk, to ty jesteś inny pies. No. <laughs> Boże, się zawsze poplącza ten patyk. Siema, hej, hej. Tak swoje podwórko. No, to wiadomo. Ja jak nie mieszkałam tutaj, tylko mieszkałam w swojej miejscowości, no to ja byłam typem człowieka, który wszystko znosił do domu. Ja przynosiłam od biedronek po jakiegoś pieska, po kota. O Boże, takie miałam jazdy w domu <laughs> z mamą, bo to wiesz, <laughs> nie wiadomo jaki kot, jaki zwierzak, a Sandra wszystko znosi. No dawaj, Joel, idziemy, dawaj. Bo będziemy w tym parku pięć dni, a mamy tylko pół godzinki, bo trzeba wracać sprzątać. O Jezus, jaki był katar dalej. Jest, jest lepiej, ale nos mam tak zapchany, a głowa mnie tak boli. Powiem wam, taki sezon. Zostaw te, zostaw to. Idziemy. Idziemy. Chodź. Poczekajcie, złapię coś przed nim. Siad. Siad. Piona. Łapa. <laughs> Sam sobie odebrał. Nie poczekał. <laughs> No, także taki z rana spacer jest zawsze mega, mega fajny. Tylko najgorzej wstać z łóżka i po prostu się ubrać i wyjść. Jak wiesz, że tam w łóżku masz tak cieplutko, a tu jest tak zimno. <laughs> A jakie plany na... Nie! Nawet mi się nie waż gonić ptaki. <laughs> To może zmienimy kierunek, po prostu będzie łatwiej niż za nim biec. U nas osiem stopni. A u nas nawet nie wiem, no nie jest tak zimno, tak aż bardzo, ale mam kurtkę taką zimową, grubszą. O Jezus, cała brudna, bo na mnie skoczył chłopatyk. Ojejku, odejdź, zostaw, zostaw. No to jak zwykle jeż poturbowany. Takich widoków nie chcemy widzieć. No Joel, chodź. Witam. Hej, hej, Wojtek. Wojtek, dobrze przeczytałam. O Boże. To właśnie w tym parku tak jest. Trzeba na wszystko yy, ten uważać, bo tu jest dużo takich rzeczy. Nie, Joelek, nie pójdziemy tam. Chodź. Chodź, nie pójdziemy tam. Zobaczcie. To jest Joel. Tu idzie szkoła. On nie pójdzie, dopóki oni nie przejdą, nie? Joel. No. <laughs> I ta radość. No chodź. Się nie będą z tobą bawić. No chodź. <laughs> Powoli, Joel, powoli, powoli. <laughs> Jezus! <laughs> Biegniemy! Biegniemy! <laughs> Zawsze to samo. Joel, powoli. <laughs> No chodź, nie będą się z tobą bawić. Powoli, Joelek. No i mamy taką właśnie zabawę. Z jednej strony szkoła, z drugiej strony szkoła i Joel. Wow! <laughs> Nie no, super. <laughs> Latamy.
<laughs> Ale masz trening z rana, a weź nic nie mów. <laughs> Nie mam siły już po prostu. Joel, powoli. Uff. <laughs> Mówiłam coś, że ten park jest super, bo rano nie ma ludzi. To zmieniam zdanie. On się musi chwilę uspokoić. I zrobimy to w taki sposób, że sobie staniemy tutaj. On się uspokoi. Albo i nie. <laughs> Chodź. No chodź. No chodź, idziemy. Chodź, chodź. Chodź, chodź, idziemy, chodź. Witam, ładny piesek. Dziękuję bardzo. Joel, powoli. <laughs> Powoli, chodź. Chodź, chodź. Akurat wybrali kierunek, w którym my idziemy. No, masakra. No chodź. Z każdej strony dzieci. Tam jakieś przedszkole. Tu jakieś dzieciaki. Oni to robią celowo na bank. Joel. Joel. Poczekajcie, zmienię sobie rękę, bo tą mam jednak silniejszą od tej. Poczekaj, powoli. Współczujesz? <laughs> Dzięki, Ania. Zaraz pójdą, będzie spokój. <laughs> Albo i nie, bo idą kolejni. <laughs> Chodź, Joelek, idziemy powoli, spokojnie, spokojnie. Ja mam na ciebie patent w sumie. Proszę. To tak jak dziecku smoczka dać. To mu dasz patyk i jest git. Dopóki go nie zgubi. Ma siłę, maleństwo, no ma jej ogrom. Ale wiecie, on ma dopiero sześć miesięcy i dzieci czy zwierzęta to go tak przyciągają. Na dorosłych już tak nie reaguje, nawet na chodniku mogą sobie przechodzić, on po prostu idzie dalej, nie? Ale chodzi o sam fakt, dałem suba i lajka, dzięki bardzo. Ale chodzi o sam fakt, chodź Joel. No chodź, idziemy. No chodź, już poszli, chodź.
Ale y, dzieci, zwierzaki to po prostu urwanie ręki jest. No ja bym go puściła ze smyczy, on by im nic nie zrobił. Ale jak to jest szkoła, jak oni mają jakiś y, program przewidziany na taki właśnie park czy coś, no to Joel by im w tym naprawdę przeszkodził. Chodź. No chodź. No chodź, idziemy, chodź. No chodź. Nie ma już dzieci. Nie ma już dzieci. No i mamy mały proteścik. Albo duży proteścik, nie wiem jak na niego patrzeć. Joel? Ja wiem, że tam są dzieci. Tu jest plac zabaw w tym parku. Joel. Ta rasa jest idealna dla dzieci. Naszcza zawsze nas odprowadzał do autobusu, a potem czekał, aż wrócimy. No właśnie o to chodzi, nie? On po prostu, no tak to zobacz, no chodzimy normalnie, a jak zobaczy dzieci, to jest po prostu jakiś szatan, nie? Jak się wabi Joel? Joel, idziemy. Joel, dawaj. Już nie ma dzieci, już możemy zrobić kółko i iść do domu. Matka musi sprzątać, chodź. No chodź. <laughs> Udało się. Idziemy. Fajny pies. Dzięki. <laughs> Dzięki bardzo. No chodź. No chodź, idziemy. Nie ma tam już dzieci. No nie ma tam dzieci. Dzieci poszły dalej. My też idziemy, Joel. Jaka rasa? Jest to owczarek niemiecki z Golden Retriever. Taka mieszanka. Oho. Jak nie dzieci, to psy. Ja to mam pecha. Bo raz jak przyszłam tutaj o siódmej, to była tylko jedna pani z, z pieskiem i na tym koniec. A dzisiaj Joelek, chodź do cioci. Idź do cioci, no idź. Idzie, o. Chodź. No chodź, idziemy. Chodź. No. Tam idzie Amstaff. Grzegorz, ładne imię dla psa. Dziękuję bardzo.
No i mamy protest. Tam idzie pies. No chodź, idziemy. Poczekajcie. No. Dzień dobry.
Dobra, dobra.
<laughs>
No już, powoli, już powoli, bo się zastraszyć, nie.
Nie, nie, spokojnie. To też taki typ.
Ile ma?
Sześć miesięcy, siedem prawie.
A, to, to malutko.
<laughs>
Ona ma dwa lata i ona się ciałem bawi.
Ten tak samo. Ten tak samo na smyczy jest gorzej, bo tak bez smyczy to się... <laughs>
No tak, rozpędzi się i będzie biegał. Ale się wycofuje, a brania tak, tak. Ej.
<laughs>
A po co wchodzić na niego?
<laughs> Okej. No. Dawaj, idziemy dalej.
Słucha się?
Jak widzi e, inne psy bądź dzieci, to biegnie, a tak to...
Grzecznie? Biegnie. A. To za duży jest do dzieci, to za, ludzie się bali, nie?
No...
Ta z kolei do psów też, jak jest dalej niż tam paręnaście metrów, to od razu mi do psa leci, ale jak mam kija, to nie idzie nigdzie, tylko ze mną.
Mhm.
Znaleźć jakiś sposób, gdzie się będzie trzymał przy człowieku i może biegać wtedy luzem, nie?
No tak, tak.
Ja ją puszczam, jak mam kija, to jest moja.
Znaczy wieczorami jak idziemy na przykład, to ją tu puszczamy.
Stój. No bo nie ma ludzi. Tak?
No ale nie ma ludzi, a jak są ludzie, to
No, no, no.
rękę idzie <laughs> urwać.
To trzeba ten, znaleźć sposób na to. No ja mam farta, że ona bardzo lubi zabawki, nie? Więc jak mam kija, nie ma problemu.
A.
Idzie z kijem, ona jest ze mną.
O kurczę.
Luzem, nie? Zobaczy coś, co lubi. Bo pies się lubi bawić. Może i za kijem by pobiegał, za piłką, za kulką. I może wtedy zobaczyć, czy ktoś inny ją będzie interesował. No krzywdy nie robi, póki jest mały, to można go sprawdzić, czy odbiegnie z zabawką, czy nie, nie?
No tak, tak. No tak.
Stój.
<laughs>
Także to jest dobra opcja, bo później jak duży będzie, to człowiek jak się nie nauczy, nie pozna psa, to nie będzie mógł go puszczać, będzie ciągle na smyczy.
No.
A ona biega, jest szczęśliwa.
No tak. <laughs> Dobrze, miłego.
No.
Chodź. Joel kolegę spotkał. Nie, nie znali się. <laughs> Nie znali się. Ale on jest przyjazny do wszystkich psów. Do wszystkich zwierząt, do wszystkich dzieci. Do wszystkiego.
Ale mieliśmy dzisiaj dzień wrażeń. Nie muszę pić już kawy. Po prostu Joel mnie podniósł na nogach, na nogi <laughs> po tych dzieciakach, co spotkaliśmy. <laughs> To jest oszczędność. <laughs> Wystarczy wyjść z Joelem, gdzie jest jakaś szkoła albo są jakieś dzieciaki <laughs> i nie trzeba kawy pić, naprawdę. No. Wracamy już do domu, więc dochodzimy tam do końca parku i kończymy live'a, bo zazdroszczę ogólnego, biedna Ania. Mogę ci dać trochę. Będę dzisiaj miła. Boże, ty masz jeszcze na popo, to do wieczora, kuźwa. Najgorzej. Chodź, Joelek, idziemy. Idziemy. Ja też muszę chodzić do pracy. No każdy musi. No to jest niestety dorosłość i no tego nie przeskoczymy niestety. Jak się chce za coś żyć albo cokolwiek, to, to niestety. Ale ja lubię swoją pracę. No to najważniejsze. Aha, idzie owczarek kolejny. Czekajcie. No chodź. No chodź, chodź. No chodź. Idziemy. Dobra, jesteśmy już na drodze z wyjścia z parku. Także dziękuję Wam.
Dziękuję Wam za obecność. Jeśli jeszcze nie zostawiliście łapki w górę, to zachęcam do zostawienia. Joel, stój, nie pójdziesz tam. Także trzymajcie się, papa, miłego życzę, pa!